Cześć! W tym filmiku rozwiążemy sobie pierwszych pięć zadań za pięć punktów z Kangura Juniora dwa tysiące dziewiętnaście. Zadanie dwudzieste pierwsze. W półkole, którego promień jest równy jeden, wpisano kwadrat tak jak na rysunku. Ile wynosi pole tego kwadratu? Mimo że jest to zadanie za pięć punktów, jest ono stosunkowo proste, ponieważ tutaj wystarczy sobie dorysować jeden odcinek. Wiadomo, że jest to promień naszego półkola, więc jego długość wynosi jeden. I zauważmy, że tutaj powstał taki trójkąt prostokątny, którego jedna z przyprostokątnych ma długość a, jest to bok kwadratu, a druga przy-, przyprostokątna ma długość po prostu a drugich. Jest to połowa boku kwadratu. Promień ma długość jeden, zatem z twierdzenia Pitagorasa od razu jesteśmy w stanie policzyć pole kwadratu. A drugich kwadrat plus a kwadrat równa się jeden, czyli suma kwadratów przyprostokątnych jest równa kwadratowi przeciwprostokątnej. No i teraz tak, a kwadrat czwartych plus a kwadrat równa się jeden, czyli pięć czwartych a kwadrat równa się jeden, zatem a kwadrat, pole kwadratu równa się cztery piąte. W tym zadaniu poprawna jest odpowiedź A. Zadanie dwudzieste drugie. Kolejne liczby od jednego do dziewięćdziesięciu dziewięciu zapisano jedna za drugą. Powstały w ten sposób ciąg cyfr podzielono na trójki cyfr sto dwadzieścia trzy, czterysta pięćdziesiąt sześć, siedemset osiemdziesiąt dziewięć, sto jeden, sto dwanaście, dziewięćset siedemdziesiąt dziewięć, osiemset dziewięćdziesiąt dziewięć. Która z poniższych trójek nie występuje w tym ciągu? Spróbujemy jeszcze wypisać kilka takich trójek. Będziemy mieć sto trzydzieści jeden, czterysta piętnaście, sto sześćdziesiąt jeden i tak dalej. Spróbujmy dostrzec, jakie liczby występują na początku tych trójek. I rozważmy tutaj sobie liczby dwucyfrowe. Mamy tak, sto jeden, czyli na początku jest dziesiątka. Potem mamy sto dwanaście, sto trzydzieści jeden. Mamy, na początku mamy trzynaście i potem znowu mamy sto sześćdziesiąt jeden, czyli na początku szesnaście. I potem znowu mieli, mielibyśmy na początku dziewiętnaście, dwadzieścia dwa, dwadzieścia pięć, dwadzieścia osiem. Czyli widać, że co trzecia liczba występuje na początku. I widać, że te liczby dziesięć, trzynaście, szesnaście, one wszystkie z dzielenia przez trzy dają resztę jeden. I to jest bardzo pomocne w rozwiązaniu tego zadania, ponieważ teraz patrzymy sobie na odpowiedzi. Mamy dwieście dwadzieścia dwa. dwadzieścia dwa to jest liczba, która z dzielenia przez trzy daje resztę jeden. Zatem widać, że ta odpowiedź nie może być poprawna, no bo dwieście dwadzieścia dwa wystąpi.
w tym ciągu. Na początku będziemy mieli dwadzieścia dwa i jeszcze dojdzie dwójka jako cyfra dziesiątek liczby dwadzieścia trzy. W odpowiedzi B mamy czterysta czterdzieści cztery, czyli musielibyśmy mieć na początku czterdzieści cztery, a potem jeszcze czwórkę od czterdziestki piątki, ale czterdzieści cztery z dzielenia przez trzy nie daje reszty jeden, zatem czterdziestka czwórka nie ma prawa wystąpić na początku tej trójki cyfr. Czyli odpowiedź B może być poprawna, ale sprawdźmy pozostałe. Czy mamy czterysta sześćdziesiąt cztery, czterdzieści sześć z dzielenia przez trzy daje resztę jeden i dojdzie czwórka jako cyfra dziesiątek, czyli czterdziestki siódemki i podobnie jest w odpowiedzi D i E. sześćdziesiąt cztery daje resztę jeden z dzielenia przez trzy i osiemdziesiąt osiem też reszta jeden z dzielenia przez trzy. Wychodzi na to, że w tym zadaniu poprawna musi być odpowiedź B. Zadanie dwudzieste trzecie. Ile jest wszystkich płaszczyzn, na których leżą trzy i tylko trzy wierzchołki sześcianu? Narysujmy sobie sześcian i ja tutaj narysuję przykładowe płaszczyzny, na których leżą trzy i tylko trzy wierzchołki sześcianu. Tutaj mamy właśnie taki czarny trójkąt. Druga płaszczyzna to są te żółte linie. I zauważmy, że tak naprawdę tych płaszczyzn, na których leżą trzy i tylko trzy wierzchołki sześcianu, będzie dokładnie tyle samo, ile wierzchołków sześcianu. I te płaszczyzny, znalezienie tych płaszczyzn tak naprawdę sprowadza się do znalezienia trójkątów, których wierzchołki nie leżą na jednej ścianie sześcianu. I w ten sposób znaleź- możemy znaleźć cztery trójkąty, gdzie jeden z wierzchołków leży na dolnej ścianie, a dwa wierzchołki leżą na górnej ścianie, i cztery trójkąty, gdzie dwa wierzchołki leżą na dolnej ścianie i jeden wierzchołek leży na górnej ścianie. I cztery plus cztery daje osiem, zatem tutaj poprawna jest odpowiedź C. Zadanie dwudzieste czwarte. Na planszy przedstawionej na rysunku postawiono pionek na polu A. W jednym ruchu pionek przesuwamy z pola na pole sąsiednie, to jest pole połączone z jednym odcinkiem, na którym spośród pól P, Q, R, S, T może stanąć pionek po dwa tysiące dziewiętnastu ruchach. Widzimy, że mamy tutaj tak naprawdę takie dwa ośmiokąty foremne, jeden zewnętrzny, drugi wewnętrzny. I co tutaj trzeba dostrzec? Przede wszystkim widzimy, że na pole T możemy dotrzeć tylko w parzystej liczbie ruchów. Możemy dotrzeć na przykład najkrótszą drogą w dwóch ruchach. Możemy dotrzeć trochę dłuższą drogą, przechodząc przez trzy pola wewnętrznego ośmiokąta foremnego w ruchach czterech.
Ale zawsze będzie to liczba, parzysta liczba ruchów. I podobnie będzie z polami S, na które możemy dotrzeć na przykład w czterech ruchach, polem P i polem R. Tutaj też możemy dotrzeć tylko w parzystej liczbie ruchów. Natomiast takim wyjątkiem jest pole Q. Na pole Q możemy dotrzeć tylko w nieparzystej liczbie ruchów. A dwa tysiące dziewiętnaście jest liczbą nieparzystą. Z tego wynika, że w dwa tysiące dziewiętnastu ruchach możemy z pola A dotrzeć tylko na pole Q. I tutaj poprawna jest odpowiedź C. Zadanie dwudzieste piąte. Na kole kręcącym się wokół swojego środka są zaznaczone dwa punkty. Jeden z nich znajduje się trzy centymetry dalej od środka niż drugi. Prędkość poruszania się punktu położonego dalej od środka koła jest dwa i pół razy większa niż prędkość punktu położonego bliżej środka. Ile wynosi odległość od punktu położonego dalej od środka do środka tego koła? Zróbmy sobie taki rysunek pomocniczy. Mamy koło, mamy jakiś punkt położony w odległości x od środka i drugi punkt położony w odległości x plus trzy od środka koła. I tutaj trzeba troszeczkę skorzystać z takich wiadomości z fizyki. Wiemy, że jeżeli mamy jakieś dwa punkty na kole, no to one mają taką samą prędkość kątową, jeżeli to koło wprawimy w ruch wirowy. Mają taką samą prędkość kątową, natomiast mają różne prędkości liniowe i ta prędkość liniowa takiego punktu, no to jest po prostu prędkość kątowa przemnożona przez odległość od środka koła. Z tego wynika, że prędkości liniowe tych punktów są wprost proporcjonalne do odległości od środka koła. Czyli możemy sobie tutaj ułożyć równanie x plus trzy, czyli odległość drugiego punktu od środka, podzielić przez x, odległość pierwszego punktu od środka, no to jest po prostu stosunek prędkości liniowych, czyli dwa i pół. No i rozwiązujemy sobie takie równanie. X plus trzy równa się dwa i pół x. Odejmujemy obustronnie x, otrzymujemy półtora x równa się trzy, czyli x równa się dwa, zatem x plus trzy, czyli odległość punktu położonego dalej od środka do środka tego koła, no to jest po prostu pięć centymetrów. W tym zadaniu poprawna jest odpowiedź E. To było rozwiązanie ostatniego zadania w tym filmiku. Do usłyszenia w kolejny czwartek.